Siemanko widzowie, ja tutaj już trzy kurczaki i ja takie, o jakie fa... Czemu one chodzą tyłem? Ja mam takie. I co nie? I tutaj jest gra o to, że tutaj hodujemy zwierzęta. Podobne do Mój Ogród, w które grałam. I to mi się mega spodobało, ale już prawie wszystko tam mam. Więc to nudne. Jeszcze jest o kwiatach, ale to mi się za bardzo nie spodobało. Co? Jak to za ile za ducha dostanę? Nie japujcie mi tutaj. Ile zarobiłam? Na co mnie? Uuu, owce! Kupię se łowce. No chyba was jaja te jajeczka swędzą. Że nie ma tutaj. No w sumie... Zdzisiu, co? O nie, nie Zdzisiu, tak się nie bawiłam. Nie bawię się. Nie umiem gwizdać. Zdzisiu, jeszcze za ciebie nie mogę pójść. A tak to bym ci dała kopa. W tyłek, że szok. Ej, a deszcz im pomaga, czy nie? Więcej pieniędzy! To mi się podoba. Ogólnie nie czekałam za dużo. God. Duch? To ja mam tutaj ducha. Czemu? Umarł mi czy co? Aż mi ktoś napisał. Aha, jednak nie, tylko YouTube na Gmaila mojego jakieś powiadomienia jak zwykle wysyła. I jest takie... Czemu to tak Nie, nie wnika. Nie wnikajmy, o co tu chodzi. Ja chcę to, ja chcę to. Ale nie chcę się... Tyle Robux! Pogrzało ich. A co z... Zaraz, zaraz, co będziemy mieć z owcy? Czy owca też daje jajko? Czy owce dają jajka? Poczekajcie. Czy owce dają jajka?
Czy owca daje jajka? Ej, poczekajcie, poczekajcie, czyli... Ej, poczekajcie, bo coś mi się zepsuło. No i się nas dzisiaj obraziła mi dlatego. Żywność. U, tu można jedzenie. Kiełki! Moje ulubione jedzenie. Nawet jeszcze tutaj trochę mam kiełków. Bardzo lubię kiełki ogólnie. Ale to takie białe. Nie, ale lubię też takie kiełki. Jeśli ja w ogóle jadłem. Ulepszenia, uuu. Ej, jak świnia będzie znosić jajka, to ja nie wiem, jak tutaj pszczoła... No dobra, Czy pszczoła znosi jajko? Nie wiem. Ale to ja nie wiem, jak niby konie będą znosić jajka. Łopanie lub niedźwiedzie lub wielbłądy. Ja chcę małpę. Jajko żyrafi. Czy żyrafa składa jajko? W tym odcinku się przekonacie. A co to za dżentelmen? Kto to jest? To już nie pod czerwonym daszkiem. Gdzie pan Mietek? Gdzie pan Mietek, ja się pytam. Pan Mietek był w tamtej grze pod czerwonym daszkiem. Pan Mietek w wersji kucharza, dobra. Pan My Little Pony. Tak. I pan...
Bim bam bum tralalero tralala.
Dobra. Jakby co, to ja tutaj wstawię dźwięk w capcu, żeby był taki co nie? Więc możecie, wiadomo. Więc jakby było trochę za długo cisza, no to wiecie, o co chodzi.
A taka spooky, a?
Nie, no to ta owca znosi jajko. Trzymajcie mnie, bo ja zaraz wyjdę z tej gry. Podnieść.
Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. O, wszystkie do mnie idą. A ta nie idzie. Nie idź za mną, owco. Poczekajcie, spróbuję gwizdnąć. No nie umiem. Przecież ja tu mogę kampić i se zbierać te jajka. Ale mi się nie chce. Wam chyba też się nie chce. Szybko zarabiamy. O, nie zauważyłam, ile ja mam pieniędzy. O, stać mnie na świnię. Ciekawe, czy jest świnia. Jest. U, pszczółka jest. A pszczółka to rzadki, to nie chcę. Ale zbieramy na pszczółkę, bo nie wiadomo, czy jeszcze kiedyś się pojawi pszczółka. Znaczy kiedyś na pewno. Ale Dragon Fruta to jest... Czy ty mi, kuro, pożarłaś moje jajko? Ty jedna mała. Ej, a co jeśli zostawimy jednej kurze jajko? To ciekawe, czy będzie kolejne jajko. Czy będzie kolejna kura. Ciekawe, ciekawe. Tylko żeby mi potem tam nie zeżarła tego jajka. Proszę. Nie stać mnie! Stać mnie! Stać, stać. Gdzie to czas jest? Za ile się zmieni? Mam nadzieję, że zaraz odnajdę, ale co to? Polub grę i dołącz do grupy OP. Dobra, już. Dołączyłam do grupy. Ja nie wiem jak daj... Znaczy no wiem, ale nie mogłam. Aha, to muszę dodać do ulubionych. Mało pieniędzy, plus 50, ale jajko konia. Konia będziemy mieć. I uwaga, jajko konia, zobaczmy. No czemu to tak ładnie wygląda? To może połóżmy bardziej, żeby kury nie zadeptały. No co łazisz za... No co ta kura łazi za mną? Myślałam, że to gigant kura.
Hello. Hello, to jakiś fa. A ja akurat nagrywam film. No więc super. Widzisz? Pojawisz się na filmie. Więc cię pozdrawiam też. XD. Odpowiedzcie w komentarzu, czyli gdzieś ten film może się pojawić za godzinę XD. Nagrywam to o 21:33 23 kwietnia. No więc tak. Dobra, zobaczmy. Przypomnienie. Co to jest? Piu, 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 piu. O, koń już jest? Nie. Ej, nie wiedziałam, że tak szybko będzie koń. A mogę podlewać? XD. No widzicie? Polecanko od widza. No więc dobra. Lecimy z tematem. Jajka kupić. Jajka, żeby je Nie chcę kupować niczego. Na pszczołę mnie nadal nie... Krowy to ja już nie chcę. Bo mnie stać na dwie świnie! Też się zastanawiam. Widzu, też się zastanawiam. Co to za mały konik? Przecież ja jestem od tego konia większa. Jakby był ten koń w realu i by był trochę większy niż w tej grze, no bo tak jak postać moja w Roblox to w prawdziwym życiu, to wiadomo, to założę się, że i tak bym była od niego większa. Nowe jajka, no tak. 78 dolarów wystarczy.
Myszy! Kupimy myszy, to będą odstraszać innych. Wilcze ja... I akurat mnie na to nie stać. Zgadnijcie czemu. Wcale to nie tak, że na świnie wyda. To ja tak na takie małe świnie wydałam. Aha, one jeszcze urosną, no mam nadzieję. Hoduję jajka. Hodujesz jajka. W sumie zwierzęta, ale mi się nie chce zwierzęta pisać. La la la. Tralalero, tralala. Zarobię, że będę bogata. Na takim małym jajku na pewno zarobię. I sprzedajesz. Sprzedajesz, pamiętaj. Co to jest? Wołowinka. Jezus ma... Będę bałwanem. Będę bałwanem. Jupi. Bałwanem będę, jupi. Co to wołowina? Mam to gdzieś. Bałwan! Wii! Jestem bałwanem! Poczekajcie, odkleję. Wii! Pochwalę się wszystkim, że jestem bałwanem. Dobry, ja bałwan. Lecimy z tematem. Nie, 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 nie daję takich bałwanów. Jakby to sobie wyobrazić, to jest typowy bałwan, że ulepisz bałwana i jakieś, nie wiem, sześciolatki lub pięcio. Ui, uciekam. Co nie, że takie nagle pięcio-, sześciolatki nie wiedzą jeszcze, co to bałwan i ci go niszczą. No, chyba cię coś boli. Ja się nie będę z tobą użerać. Ale dawaj mi moje pieniądze. Wilcze jabłko chciałam powiedzieć. Wilcze jabłko.
Szczerze, ja bym zjadła wilcze jabłko. Królik. E! Tu na pewno bardziej się opłaca. Ble, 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 ble. Wywaliło cię z serwera, bo ble, ble, ble. Nie pój mi, Roblox, nie japuj, nie oj, nie japuj. Pykamy w tą gierkę. No, pykamy. Dzień dobry, ja bym chciała kupić milion jajek. Za mało pieniędzy? Te pieniądze są, to sobie wiecie gdzie wsadzić. No, w nosek, tak. Nie, nie wsadzaj. Nie. W tyłek. <laughs> XD. To jest tego, bo jedno jajko to chyba nagle masz kurę jaj. Kurę jaj. Nie, nie kurę jajko, kurę ducha. Tak, kurę ducha, nie kurę jajko. Co? Mm. Kura, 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 kura. Co? Mm. Nie lubię WF-u. Cik, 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 cik. Nie wiem, jak zrobić pajacyki. Ej, poczekaj, nie liczyłam jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jej! Dzisiaj przyszłam za późno na WF i się spóźniłam i nie musiałam ćwiczyć. R, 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 R. Chcę kupić 10 jajek. Jak to mnie nie stać? No stać mnie. Uuu, uuu, uuu. Co mi macie do za... Królicze to mnie nie interesuje. Dobra. Kurze jabłko. Kurze jajko. XD. Jezus Maria, co to? Panie kurczaku, pan kurczak. Pan kurczak mnie się boi. Dzięki. Ale pan kurczak mnie się boi.
Pan Kurczak! Jeszcze wezmę wołowinkę. Panie Kurczaku, mogę na ciebie jeździć? Ja chcę na tobie jeździć! Nie bój się mnie, kurczaczku, zrobię z ciebie wołowinkę. Nielogiczne, wiem. Tak, to się nagrywa. Zaraz. Czy tam jest mój koń? Koniku, nie! Koniku! Koniku, nie! Koniku, nie! Nie, koniku, nie! Nie, koniku, nie! No wyjdź tutaj! Nie! Koniku! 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 Biedny konik! Koniku, nie! Konik! W tej chwili pójdź do zagrody! Tam aż poszłam. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam. Jak was będzie mózg boleć, to dobrze, bo ja nie mam akurat mózgu. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Można mieć tu 30? Jak to? Ich coś boli? A ja chciałam wyhodować dużo zwierząt. Minus tej gry nie ma niczego za darmo. Uuu! Ej, poczekać, poczekać. Od kiedy konie wykupkują marchewki? Masz, koniku, żryj marchewkę! Wątpię, żebyś tym się najadł. Żryj marchewkę! Wołowinę dam. Wołowinkę, wołowinkę. Wołowinkę dam, to ja dużo zarobię. No. Tak mało. W tej grze mało się zarabia. Ja chcę podwyżkę. Tak, w takiej grze proszę o podwyżkę.
Zresetuj teraz! No chyba ich coś boli. 60 Robux. 80 Robux jest za 5 lub 6 złotych. Coś was pogięło. Bo ja tu się już rozkręciłam, a ten odcinek już 21 minut trwa. Ja chcę więcej, ale wy nie będziecie tego oglądać tak to. Dobra, zrobię zachęcającą okładkę. Chodź tu, koniku! Jezus Maria, kurczak! A to jak będę offline, to te kury i w ogóle będą mi rosnąć. Albo nie, ze świnią chcę. Świnia! A czemu ty już nie wyglądasz jak z Minecrafta? Dobra, z konikiem zrobię. Bajo!